Baldi's Basics Classic Remastered na Steam. <laughs> Nie mogłem się oprzeć, dobra, play. To jest to samo, co graliśmy ostatnio, ale w Baldiego jak graliśmy. Czekajcie. Demo style, party style i classic style. Party style nie, demo, demo style. A zagramy sobie. <clears throat> Story mode. I am Baldi. O kurde. Chwila, to było to zbieraniem patyków? Yy, kamera, kur, kamera, kursor. Dobra. Co się stało z tą muzyką przez chwilę? Yy, o nie, to jest, to jest to. Numer dziewięć chyba, nie? dziewięć, tak. Czy to jest ten dziwny system? <clears throat> Baldi, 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 Baldi. Kurde, kurde, kurde. Nie. Co to jest? Ale Baldi nie wie, gdzie jestem. Ogólnie dzisiaj zagramy oryginał i to demo dziwne. O, niebieskie drzwi. O fuck, dziewięć, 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 dziewięć. Tam jest Baldi po lewej. Co jest to? E, dobra, Baldi jest tam. Co to jest? O fuck. Ty, zostawił mnie! O nie. Jest jakaś guma. No bullying in the halls. Co to jest? Jezu, to jest to miejsce. <clears throat> Nie. Fuck, fuck, fuck. Nie, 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 nie. Dobra, dzięki, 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 dzięki. Ty, ale mi pomógł, naprawdę. <clears throat> Dobra, dobra, dobra. Co robią te klucze? Kurde. Szybko wchodzimy. osiem, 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 osiem. Dobra. Baldi tam jest, spoko. O. Co? Co? Wir jakiś. To jest jakiś wir. Co jest grane? No nie, serio. Nie, w jakiś wir wpadłem. Co tu się dzieje? O nie, Dyrek. Kurde, jakiś wir.
On mi pomaga! No chcę to, chcę to, chcę to. <clears throat> Mam psodę, mam psodę, mam psodę. Dobra, Baldi nie wie kompletnie, gdzie jestem. Esa, bo Baldi ogólnie działa grani i działa na słuch. Tylko że nie słyszę, gdzie on jest w ogóle. Jezu, co tu się dzieje? Ale to jest dobre, to jest dobre. To mi pomaga. Okej, Baldi za mną biegnie. On wie. <clears throat> he, he knew. Fuck, fuck, fuck. Nie! osiem, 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 osiem. Jesteś głupim łosiem, czy coś tam. Pięć zeszytów, dobra. Idziemy. Nie biegamy. Co? Principal key jest mam. Fuck. Dobra, Baldi, spadaj. Fuck. <clears throat> Dobra, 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 dobra. Co to jest za miejsce? Nie wejdziesz tu. Nie wejdziesz tu. Ej! Dzięki. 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 S? A, prawie. Patrzcie, ale pięć na siedem, było dobrze. No wyszło na Steam, więc wiecie, po prostu chciałem... Chciałem sobie zagrać. Endless mode, nie, story mode. Baldi działa tak jak gra... Ej, co robi tu ten bus? A, mogę wyjść. Po, po prostu. O nie, tu jest tekstura lasu. <laughs> Czemu? Czemu to, czemu ta szkoła wygląda jak jakieś... Maf, maf, maf. Trzy. Jeden. Pięć. S. O. I nie follow the school rules. No running, no entering faculty, only rooms. No bullying, no drinking, no escaping detention. Uh, no fourth wall breaks. Spoko. Cztery? Cztery, no. E, wiecie, że to się da zrobić? S? S śmieciu. W ogóle się pokazuje w prawym dolnym rogu, jak Baldi do nas idzie, jak Baldi słyszy coś. Fuck. Widzicie? Nie widzi nas, poszedł tam. Co on robi? Zauważył nas! Oh my god. A właśnie, to.
To była słaba próba, bardzo słaba. trzynaście, dwa, zero. <clears throat> Dobra, wie, że tu jestem. No ta. Ty, psoda, psoda, psoda tam była. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. <clears throat> Zrobimy cię w bambuko. S? Kurde, już tu byłem. To jest dobry sposób. Nie. Nie. Eee. Czekaj, nie mogę się skupić. cztery. Minus cztery, Jezu. Eee. jedenaście. zero. Daję cały czas zero. Użyjemy psody po prostu. S? O nie, Biuli. A, wziął mi nożyczki po prostu. Co to mi dało tak szczerze? Czy on mnie złapie? Szybko. Dobrze. Mam pomysł na Baldiego, zamkniemy go tu. Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Minus cztery, tak? Nie, kurde, Jezu, nie patrzyłem nawet. To było osiem minus cztery, no to cztery. <clears throat> Dobra, minus sześć. <clears throat> Jak to było? Ma minus... Patrzcie, ostatni zeszyt nam został, nie wiem gdzie jest, ale mam pomysł na Baldiego. Fuck, chciałem, chciałem wyjść z pokoju, zamknąć kłódkę i żeby on tam został, nie? Dobra, no nie ma co. Yy, nie, prze nie przeszliśmy tej gry, nie przeszedłem, ale było blisko. sześć na siedem zeszytów, kiedyś tam miałem te siedem zeszytów, ale no nie udało się. No i tyle, no widzę, mam nadzieję, że się spodobało, do zobaczenia i siemano, Baldiego już więcej nie będzie. Elo.